Okej, nagrywa się. Cześć. Dawno mnie tutaj nie było w takiej odsłonie porannej. To zaraz po wstaniu z łóżka mam ochotę po prostu coś nagrać. A że przyszła do mnie nad ranem inspiracja, chwilę przed przebudzeniem, właściwie już wtedy, kiedy budzik zadzwonił, ja stwierdziłam, że tam moje dziecko w tle. Ja stwierdziłam, że przestawię go jeszcze na kolejne 20 minut. Mówię o budziku, to wtedy przyszły właśnie przed pomysł, czym się podzielić, co powiedzieć Wam i sobie. Bo to jest coś takiego, że kiedy do mnie przychodzą te pomysły, to najczęściej są po prostu podpowiedzi takie dla mnie samej odnośnie pytań, na które tych odpowiedzi nie znałam, bądź nie byłam ich pewna. I chcę się podzielić taką bardzo prostą rzeczą dotyczącą kreacji i tego, jak działa wszechświat. Bo jak często my, że tak powiem, zakotwiczamy się w pewnych myślach i chcemy czegoś doświadczyć, chcemy coś w naszym życiu zmienić, a kręcimy się jakby w kółko w przestrzeni myśli i naszych wyobrażeń, w pewnym sensie wierząc, że proszenie o to, powiedzmy, no, to mogą być różne sposoby, możemy sobie o tym myśleć ciągle, możemy sobie ciągle to wyobrażać, możemy ciągle się na tym skupiać, możemy modlić się o to, medytować nad tym i generalnie używać różnych sposobów. Ale tak długo, jak to zostaje w przestrzeni myśli tylko, nic się nie wydarza. I to, czym chcę się podzielić i to, na czym chcę tutaj się skupić, to jest nasze działanie. I znów, żeby nie było, poczułam, że tu nie chodzi wcale o działanie jako taką ciężką, mozolną pracę, że my musimy teraz naprawdę wziąć się do roboty. Znaczy jest takie, co jest tak, ale nie mam tutaj wcale na myśli walczenia z rzeczywistością, czyli takiej ciężkiej pracy, w sensie, że pod wiatr, żeby iść pod wiatr. Nie o to zupełnie chodzi. To ma być w lekkości. Owszem, lekkości, która wymaga naszego udziału i pewnej systematyczności, czyli też powiedziałabym wytrwałości, skupienia się i wytrwałości wiary w nasz cel, w nasze marzenie, w siebie, w tym wszystkim. Ale tu nie chodzi z pełną pewnością o takie działanie oparte na tym, żeby walczyć o swoje, żeby wyrywać to za przeproszeniem światu z gęby, żeby iść pod wiatr, żeby właśnie o swoje zawalczać. My nie musimy o nic walczyć. To zupełnie nie o to chodzi. Tego chce od nas system, żebyśmy my tak myśleli. I to wynika też tak naprawdę z wielu przekonań, a o przekonaniach też będę chciała tutaj powiedzieć. To wynika z wielu przekonań, które są nam wpajane do głów. Na przykład z takiego przekonania, że wszystkiego brakuje i taki dobry los i spełnienie marzeń właśnie należy się tylko wybrańcom. O tym naprawdę świetnie jest napisane w książce Transurfing Rzeczywistości, o czym już wielokrotnie wspominałam, jak to wszystko działa, jak działają wahadła, czyli te byty energoinformacyjne w naszej przestrzeni, które są po to, żeby nam zabierać energię i spychać nas tak naprawdę z naszej własnej ścieżki miłości i spokoju i wiary w siebie. I robią to na wszelkie sposoby, próbując nas zahaczać, żebyśmy właśnie wkręcali się w coś, co nie jest nasze, żebyśmy się wkręcali w różne emocje, które zabierają nam energię i tak dalej, i tak dalej. A nam tutaj chodzi o to, aby realizować plan swojej duszy, nie plan umysłu, a bardziej plan, który płynie z serca, czyli te pragnienia serca, czyli realizować się w tych przestrzeniach, gdzie jest nasza miłość, czyli gdzie jest nasz skarb. Realizować się w sposób spokojny, bo ten spokój wynika z wiary w to, że jesteśmy godni, że życie to jest taka przestrzeń, która jest stworzona do tego, aby być szczęśliwym, aby wielbić stworzenie, w którym jesteśmy i które nas otacza, bo czuć się tak naprawdę jego częścią. W tym wielbieniu zawiera się wdzięczność za to, kim jesteśmy, co zostało nam dane i co nas otacza.
A to, co nas otacza, jest obfitością do naszej dyspozycji, a nie przestrzenią walki i braku. A tego uczą nas tak naprawdę właśnie wahadła, czyli te wszystkie systemowe narzędzia. Ale to tak trochę na marginesie wszystko mówię. Wracając do głównej takiej tej właśnie myśli przewodniej, że działanie jest tą esencją i tym czynnikiem tak bardzo istotnym. Ale chciałam powiedzieć o tym, o jakie działanie mi tutaj chodzi. Na początku podkreślić to. Działanie, czyli nasze zaangażowanie w tej materii, czyli nie tylko skupianie się, nie tylko myślenie, ale wykonywanie pewnej pracy właśnie związanej z naszym ciałem, z naszym ruchem, z przemieszczaniem się, wyciąganiem rąk do czegoś. Zależy co to oczywiście, co to jest. Ale jeżeli chcemy w życiu coś zrealizować, będę mówić jako my, bo to się mnie też dotyczy. Potrzebna nam jest przede wszystkim ta wytrwałość, właśnie tak jak powiedziałam, wynikająca z wiary w siebie, z tego, że jesteśmy godni i że na świecie, w tej całej przestrzeni jest obfitość dla nas wszystkich. Bo tak jest ta przestrzeń urządzona, że dostajesz to, na czym się skupiasz i to się po prostu, że tak powiem, materializuje dla ciebie. Bóg ma taką zdolność, Bóg jako ta moc, jako ta siła, to źródło miłości, ma taką moc, jak sama nazwa wskazuje, jako stwórca czy stwórczyni kreowania tego wszystkiego, co chce. A my jako jego dzieci jesteśmy przez niego zaopiekowani, przez to źródło. Sami nim jesteśmy. Jako taka piękna latorośl wyrastająca ze źródła. I to, że to, na czym skupiamy uwagę, się wzmacnia, to już wiemy. Więc jeżeli wierzymy w swoje złe myśli, czyli te wszystkie negatywne myśli, że na przykład jesteśmy niegodni, że świat jest zły, że nic nam się nie należy, że nic nam w życiu nigdy nie wyszło i nie wyjdzie, jeżeli wierzymy w jakąkolwiek negatywną myśl, czyli tak naprawdę nie wspieramy swojej wewnętrznej istoty, tylko właśnie dokładamy jej jeszcze tak, tak jest, tak jest, właśnie taki jesteś, taka jesteś, taka jestem.
To tworzymy taką rzeczywistość wokół siebie i to jest oczywista oczywistość już teraz dla nas. Co wcale nie wyklucza to, co teraz powiedziałam, tego, żeby czuć różne negatywne rzeczy. Bo co innego jest, powiedzmy, czuć negatywne rzeczy wynikające właśnie, powiedzmy, z negatywnych doświadczeń i tak naprawdę zatopionych w tych doświadczeniach przekonań, bo te doświadczenia przyszły po to, żeby nam właśnie wyciągnąć z naszej głębi te przekonania, które już kiedyś tam były i zrobić z nimi porządek. Ale co innego jest czuć te rzeczy powiązane z tymi negatywnymi przekonaniami i jeszcze je umacniać, czyli mówić sobie tak, tak jest. A co innego zupełnie jest czuć te rzeczy w sobie, które wybiły na bazie pewnych doświadczeń, przywołując te stare przekonania, które już nas były. I się sobą opiekować, czyli kwestionować za każdym razem, czyli za każdym razem brać na tapetę to, co wybiło i mówić sobie innym głosem do siebie, czyli koić na przykład smutek wynikający z przekonania, że powiedzmy, nie wiem, nikt nas nie lubi, cokolwiek by to nie było. I przemieniać to. Bo jest taki też tutaj właśnie, tak działa ta rzeczywistość, że no właśnie, o tym pięknie mówiła też Stępnicka. I za to dziękuję, za to przypomnienie, że kiedy my w coś wierzymy, to nasz umysł jest tak skonstruowany, żeby to potwierdzać, żeby przywoływać, żeby wyłapywać z przestrzeni te zdarzenia, tych ludzi, te sytuacje, które będą nam potwierdzały, że rzeczywiście tak jest. Czyli jak wierzymy na przykład właśnie, że nikt nas nie lubi, powiedzmy, no to później nasz umysł wyłapuje takie sytuacje w przestrzeni, które nam to potwierdzają, że tak jest. Ale dobra. Ja jestem teraz jakby na takim etapie, też przyznam Wam się, że przestrzeń rzuca mi tak naprawdę różne rękawice, <laughs> rzuca przede mną, pokazuje mi różne rzeczy i te dobre, i czasem i te złe. I to jest też fajne, bo mogę zobaczyć, że po pierwsze weryfikują się te przekonania cały czas we mnie i samo zobaczenie, że we wszechświecie jest i to, i są tacy ludzie, i są tacy ludzie. Zresztą będę chciała też w ogóle nagrać taki filmik następny, myślę, mam nadzieję, że to będzie następny filmik w kolejce. Tak tutaj robiąc małą dygresję. Sorry, że jeżeli to chaotyczne.
Że są ludzie, powiedzmy, z którymi się dobrze rozumiem, a są ludzie, gdzie mam wrażenie, że jesteśmy równoległymi światami, którym się trudno jest po prostu spotkać. Będę mówiła też o typach ludzkich, ale to w następnym filmie. W każdym razie samo zobaczenie to, jak różnorodny jest wszechświat i że daje mi dobre doświadczenia i wsparcie, ale daje mi też właśnie te kłody pod nogi. Już samo to pokazuje, że nie ma jednej wersji. A kiedy my tak bardzo, im bardziej wierzymy w pewne przekonania, tym bardziej nam rzeczywistość pokazuje, że jest tylko ta jedna wersja. Więc zobaczenie, że tych wersji jest tak wiele, już mi pokazuje, że przekonania są elastyczne, że to nie była do końca na przykład prawda o mnie, że jest tylko tak i każdy jest taki, i każdy mnie tak traktuje. Nie, tak nie jest. Więc kiedy to widzisz, to już wychodzisz coraz bardziej z pewnych konstrukcji swojej podświadomości, która wmawiała ci, że jest tylko tak i nigdy inaczej nie będzie. To nieprawda. No i wracając znów do tego naszego działania. To jest bardzo proste. I myślę, że my o tym wszyscy wiemy, na bank to wiemy, tylko chodzi o to, że czasami o tym zapominamy, tak jak i ja na przykład zapominam, zapomniałam. Albo zapominamy o tym, albo po prostu mamy takie przekonania, które nas blokują. Bo jeżeli działanie jest oczywiście w zgodzie z myśleniem, bo o to tutaj chodzi, czyli jakby samo myślenie nie wystarcza, czyli samo modlenie się, samo przywoływanie, mówienie, chcę doświadczyć tego i tamtego, myślenie o tym, skupianie się na tym nie wystarcza, dopóki nie zaangażujemy w to działania. I to musi być właśnie, tak jak już kiedyś mówiłam, jak takie dwie strzały lecące w tym samym celu. Myśli i działanie. I tutaj jeszcze chodzi o uczucia, czyli ta trzecia strzała, muszą lecieć w tym samym kierunku, czyli być ze sobą kompatybilne, żeby mogło się zmaterializować. W każdym bądź razie działanie jest tutaj kluczem, bo działanie ma to do siebie, że wprowadzone w życie, realizowanie tego, bycie w tym, bo my jesteśmy jednak też z materii, mamy te ciała, jesteśmy tutaj w takiej, a nie innej formie. Kiedy już zaczynamy za tym iść, to wszechświat nam to wzmacnia po prostu. Daje ci więcej tego, co już masz. Daje ci więcej tego, po co wyciągasz ręce. Daje ci więcej, że tak powiem, dróg, na które już wszedłeś. Tam dziecko moje smarka. Mam nadzieję, że tego nie słuchacie. W każdym bądź razie Dajcie mi chwilę. Może zaśnie. Ale ja nie mam innej przestrzeni, żeby nagrywać. Działanie otwiera przed nami przestrzenie. Nie mogę się skupić, bo to ciągnie nosem. Sorry za przerwę. Dobra, jadę dalej. Czyli na przykład, jak zaczynałam, jak przyjechałam do Anglii i zaczęłam po prostu podróżować tutaj po tej okolicy, a że to tutaj są piękne okolice. Miałam do dyspozycji właściwie tylko autobus, ale mimo to jeździłam naprawdę w różne miejsca. I dajmy na to to jako przykład. I wtedy życie, wszechświat jeszcze bardziej nas w tym wspiera. Czyli daje nam więcej okazji, więcej możliwości do tego, żebyśmy mogli to realizować. To jest takie proste, że jeżeli na przykład zaczynasz rysować, a nie tylko o tym myśleć, że będziesz to robić. I chociażby kupił sobie najtańszy ołówek i najtańszy papier, albo nawet rysował sobie na papierze toaletowym, to wszechświat ma to do siebie, że jeżeli to robisz i wierzysz w to i po prostu zaczynasz to robić, nie myślisz o tym za dużo, zaczynasz to robić, te myśli potem jakby się rozpuszczają, po prostu realizujesz, czujesz. To wszechświat robi tak, że da ci po prostu więcej, na przykład kartek. Prędzej czy później podsunie ci lepsze ołówki. I tak jest ze wszystkim, to jako przykład. Cokolwiek by to nie było. Ale trzeba wejść na tą ścieżkę doświadczania poprzez naszą, że tak powiem, materialną stronę, czyli trzeba być też tam ciałem, nie tylko umysłem, nie tylko duszą, ale to też ciałem, bo jednak mamy to ciało tutaj w tej przestrzeni, w takiej, a nie innej formie. I to dotyczy totalnie wszystkiego. I możesz zacząć, mówię to też do siebie, możemy zacząć na wiele sposobów. Nie musimy mieć wszystkich narzędzi, nie musimy mieć wszystkich rzeczy, które są potrzebne. Chodzi o to, żeby robić tyle, ile możemy w tej przestrzeni. I nie wiem, co tu wymyśleć. Dajmy na to Zacznij zbierać na bilet, bo nie wiem, tak mi przyszło do głowy, chcesz pojechać na narty, nauczyć się jeździć na nartach, ale wiadomo, nie masz w tym momencie nart, na przykład, albo nie masz biletu, ale samo zaczęcie odkładania na bilet, samo przeglądanie na przykład stron internetowych, na których pokazane są wycieczki w miejsca, gdzie można się uczyć jeździć na nartach i tak dalej, i tak dalej, jest już działaniem włożonym w przestrzeń, co przyciąga Ci właśnie więcej możliwości w tych przestrzeniach. Nie mogę się trochę skupić, bo on tam cały czas tym nosem ciągnie. Mnie to rozprasza, będę musiała zaraz kończyć. W każdym bądź razie myślę, że powiedziałam wszystko, co jest tutaj najistotniejsze. Więc każdy mały krok na tej ścieżce, że tak powiem, rozwija przed nami coraz bardziej ten dywan na tej ścieżce, czyli tą drogę. I jedyną rzeczą, która może nas blokować tutaj, jeżeli to jest droga serca, czyli droga naszych pragnień, naszej duszy, bo tutaj chodzi o wybór takiej drogi, tam gdzie jest nasza miłość, czyli taka droga, na której jest Twoje serce. Tak jak pięknie jest powiedziane w książce Transurfing Rzeczywistości, nie ma sensu wchodzić na ścieżkę, czyli zaczynać robić czegoś, gdzie nie ma Twojego serca, bo to się nigdy nie uda, to nigdy nie przyniesie Ci spełnienia. A przecież o spełnienie w życiu chodzi. Ale właśnie wracając do tematu, co jest jedyną przeszkodą, to są nasze przekonania, czyli dajmy na to, one mogą nas blokować w realizacji, w tym działaniu. I warto jest też równocześnie właśnie działając, wykonując te kroki, przyglądać się właśnie swojemu umysłowi, jakie nam wyświetla na telebimie naszym myśli, przekonania na temat tego, co robimy, czy nam się uda, czy nam się nie uda. Ja kiedyś to robiłam i szczerze powiedziawszy, właśnie zamierzam do tego wrócić, dlatego też nagrywam ten filmik. I za sprawą też pewnych inspiracji robiłam coś takiego, że prowadziłam po prostu zeszyt, w którym zapisywałam sobie wszystkie niewygodne myśli, które wyłapywałam z przestrzeni, swojego umysłu oczywiście, albo z przestrzeni, które jak gdyby dobijały się do mojego umysłu i mój umysł to łykał, jak pelikan, i po prostu kwestionowałam, przyglądałam się im i często po prostu odwracałam je, jeżeli one były tak negatywne, na przeciwne. I zapisywałam sobie również tą wersję, którą chciałam mieć w sobie. No, także myślę, że to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, pa.